Ok, w tym odcinku będziemy całkowali arcsinus x przedzielony przez x do potęgi trzeciej. Spróbujcie i zaraz omówimy. Ok, żeby to wycałkować, chciałbym się najpierw pozbyć tego ułamka i żeby to zrobić, wezmę tego x do potęgi trzeciej, wyciągnę go tu na górę i wtedy będę mógł całkować w częściach. Zobaczcie, tą całkę po prostu napiszę inaczej, zrobię całkę arcsinus x i to na górę to będziemy mieli razy x do potęgi minus trzeciej dx. Dokładnie tak. Teraz możemy w częściach całkować, czyli napiszę tutaj d, tutaj i, tutaj dam plus i minus. I teraz tak, co chciałbym całkować i co chciałbym różniczkować? Jeżeli będę całkował arcsinus x, to będę miał zbyt trudno, bo jest to w zasadzie osobne zadanie. Natomiast pochodna od arcsinusa x to jest standardowa pochodna, którą znam. Czyli tak, będę różniczkował arcsinusa x i będę całkował x do potęgi minus trzeciej. I teraz tak. Um, pochodna od arcsinus x to jest jeden przez pierwiastek jeden minus x do kwadratu. I, i całka od minus um, x do minus jeden, x do minus trzy to będzie, tutaj następna wyższa potęga to będzie minus dwa, czyli będziemy mie- mieć x do minus drugiej i tu będziemy mieli minus jedno drugie. Dokładnie tak, ponieważ um, jak, jak będziemy te, to różniczkowali, to to razy to znika i będziemy mieli x minus trzy znowu. I to już jest pierwsza część naszej odpowiedzi. To razy to, to będziemy mieli, napiszę tutaj równa się minus, mamy, um, napiszę to w ten sposób, arcsinus x przedzielone przez dwa, czyli dwa. I tutaj mamy x do potęgi minus drugiej. Zabiorę to z powrotem do mianownika, czyli będę tutaj miał x do potęgi drugiej, albo do kwadratu. Dobra, a tą część musimy całkować. Mamy minus minus, to będzie plus. Nie napiszę to tu, napiszę to tu, czyli plus całkę od... I teraz zobaczcie. Tutaj mam jedno drugie, to mogę wyciągnąć tutaj przed całkę. I mam x, zostaje mi tylko x do potęgi drugiej.
minus drugiej, czyli to mogę zabrać um, do mianownika. Czyli będę miał tak naprawdę to jedynka tu na górze zostaje, ten, ta x minus druga idzie w mianow- do mianownika, czyli mam tu x do kwadratu razy tą część, czyli pierwiastek i jeden minus x do kwadratu dx. Dokładnie tak. I hmm, <clears throat> co z tym teraz tutaj zrobić? Podstawienie Podstawienie można tutaj zrobić, natomiast będzie to podstawienie trygon, trygonometryczne. Zobaczcie, tutaj mam x kwadrat, tu też mam x kwadrat. Jeżeli, jeżeli bym po prostu um, podstawił x kwadrat jako u, no to pochodna tego to będę miał jeszcze jedno x, to mi po prostu nie wylatuje, ale jak przerobię to na trygonometryczne, zobaczcie, jak tu będę miał sinusa, tu będę miał sinusa, z tego się zrobi kosinus i pochodna od sinusa będzie kosinus, więc to mi elegancko wylatuje. Zobaczcie, powiem tak, um, x do kwadratu, nie, zrobimy tak, x równa się sinus u, dokładnie tak. Wtedy pochodna tego będzie cosinus u du. Dokładnie tak. Złóżmy teraz tą, tą całkę tutaj jeszcze raz z tą informacją, którą tutaj mamy. Mamy równa się jedno drugie całka. Jedynka tu na górze zostaje. X do kwadratu to będzie sinus um, od u do kwadratu, czyli napiszę sinus do kwadratu u i mamy pierwiastek. Pociągnę to trochę dalej tutaj. I mamy jeden minus to znowu do kwadratu, czyli to będzie znowu sinus do kwadratu u. I teraz co jest moje dx? Moje dx jest cosinus u du, czyli napiszę cosinus u du. Tutaj. Zobaczcie, co to jest to w tym w pierwiastku. To jest cosinus. Zobaczcie, ja wam pokażę. Jak znamy tożsamość trygonometryczne, to wiemy, że sinus i cosinus są najlepsi przyjaciele, ponieważ sinus do kwadratu u plus cosinus do kwadratu u równa się jeden.
Jak to troszeczkę przestawimy do um, kosinusa, kosinus u, to będziemy mieli jeden minus to sinus do kwadratu u. I ja to nie chcę mieć w kwadracie, czyli to dostanie tutaj pierwiastek po tej stronie. I teraz zobaczcie, to i to jest dokładnie to samo. Czyli ta część i kosinus u tutaj elegancko wylatują, co znaczy, że moja całka tutaj się zredukuje do, napiszę tu, jedne drugie tutaj nadal są. I teraz mamy jeden przez sinus do kwadratu u d u. Dokładnie tak. Co jest jeden przez sinus do kwadratu? To jest kosekans do, kwadra- do kwadratu, czyli to, to jest tak naprawdę całka od kosekansa do kwadratu u d u. I to możemy już bardzo łatwo całkować, bo to jest tylko no, całka z trygonometrycznej funkcji, to są standardowe całki. Jak to wycałkujemy, to nam wyjdzie minus jedno drugie i całka od cosinus, um, kosekans do kwadratu u jest minus kotangens u. Minus już tutaj dałem, a tu będziemy mieli kotangens u. Proszę bardzo, to już jest wycałko- wycałkowane, ale teraz mam kotangens, zostawmy na razie te jedne drugie. Kotang- kotangens mam od u i co to jest kotangens? Kotangens jest dokładnie to samo jak kotangens u równa się ko, cosinus, cosinus u przedzielony przez sinus u. I teraz zobaczcie. Um, zro, zrobię tutaj równa się. Co jest cosinus u? Cosinus u jest to. Więc napiszę, zamiast cosinus u napiszę pierwiastek jeden minus. I teraz tak, mam tutaj sinus do kwadratu u. Nie napiszę ale sinus do kwadratu u. Ja chcę wrócić do x, ponieważ moja um, odpowiedź też jest w świecie x, więc muszę tam wrócić. Czyli co będzie ten sinus do kwadratu u w świecie x? Proszę bardzo, jeżeli x jest sinus u, to sinus do kwadratu od u będzie x do kwadratu. Fajnie, czyli tutaj mam x do kwadratu. I damy kreskę. Co jest sinus od u?
X. Czyli proszę bardzo, mamy tutaj x-a i teraz już mamy naszą odpowiedź. Mamy um, minus jedno drugie. Kotangens teraz zastąpię z tym, czyli um, przeciągnę tą kreskę dalej i mamy jeden minus x do kwadratu i tu na dole mamy x. Proszę bardzo, to jest nasza odpowiedź. Czyli tu damy minus po prostu to. Um, napiszę jeden minus x do kwadratu pierwiastek przedzielone przez dwa x tutaj w mianowniku i tutaj dodajemy plus c i to jest koniec. To jest odpowiedź do tej fajnej całki. Tak, to jest, co się za tym kryje, to jest bardzo fajna całka. Trzeba tutaj zrobić takie trygonometryczne podstawienie i jak się to zrobi, to właśnie tak elegancko nam tu się wszystko uproszczy i no, będziemy mieli taką fajną odpowiedź, która nam się tu elegancko złoży. Mam nadzieję, że to Wam się e, spodobało i e, na razie.